Witajcie, Bartek C.
Wielki Tata, siemanko, z końcem sezonu, którego Bartek? Koniec sezonu 37 i
Dopiero był pierwszy sezon.
kilka lat temu był dopiero pierwszy sezon, a już mamy 37, mamy 90 postaci aktualnie, a będzie 91. Mamy już skończony karnet i mamy coś w sklepie, coś co nie odbieraliśmy specjalnie.
Kupujemy J. Jonka.
O, J. Jong będzie jutro, bo dzisiaj jest środa, więc nic tym jeszcze nie ładujemy co pieniędzy. Otwarcie jest mega fajnie, dużo tych.
Za 35 zł.
Hiperdoładowanie, bo będziemy dzisiaj szukać hiperdoładowań do naszych postaci, których jeszcze nie mają. Kredyty przydadzą się do Słonecznej Sławy 3, a prezent otwieramy na początku,
Od najgorszych.
czyli punktów, które mamy już 57 tysięcy, blingi, które przydadzą się na dodatkowe skiny i otwieramy losowy prezent.
Tak, i wszystko.
Od lewej idziemy w prawo. Od lewej w prawo. Jedziemy prezent. Bartek próbuje otworzyć.
Wielki tata, bo wielki tata zawsze miał szczęście do tych.
Ja nie mam szczęście do tego. Mówiłem. Jeszcze raz się nie udało. Jeszcze trzeci raz nie udało.
No to nie, to...
Nie miałem szczęścia. Widocznie Bartek musi być tym szczęściem. Bartek otwiera 3 fajnie legendarnego, mitycznego wpadnie skin. Nie, kolejne punkty mocy, które nic nie dają. Legendarny Star Drop. I co z niego wypadnie? Coś hiperdoładowanie czy kredyty? Nie, mamy skina Clown Sam. No to zawsze skin jest, więc zawsze fajnie coś do...
Spójrz na tą emotkę obok dziki.
Tak, to jest Bartka emotka ulubiona.
To jest właśnie odpowiedź do tego skina, który nam wyleciał.
Dobra. Teraz wpadnie. O, sam jedzie. Hiperdoładowanie. I hiperdoładowanie. Odpalaj po kolei wszystko.
Otwórz.
Do max. Więc super. Tarcza, obrażenia, prędkość, w głównej mierze obrażenia i prędkość, plus trochę tarczy. Dobra. I ostatnie, Bartek, najfajniejsza.
Mi nie wypadło nic, ja miałem aż 13 tylko.
Ale na pewno jakiś skin wypadnie, jakieś gemy też wypadną.
Nie wiem, jak miałem 13.
Stuknij, aby otworzyć. No stukaj, stukaj.
Serio?
35, proszę Państwa. Już myga. Gemy. Nie, skin. Do Złodziej Edgar, Piaski Czasu. Kolejny myk, myka i będzie kolejny skin do Mecha Edgar. On jest mega drogi.
300.
300 gemów.
Gemy, blinki, czekaj. Powoli. Kolejny skin. Kurczak Rico.
Nie, o dobra.
Spoko.
To będą same motki.
Powoli.
To będą same motki.
Nie.
Tak, będą same motki już, bo widzisz.
A no tak, bo jest tego. Mamy mecha Edgara, chłopie. Ale żarty, fajnie, co?
Serio?
Mech Edgar.
Serio?
No dobra, ale to my mamy co serio, no co? Był zły, że mamy na głównym koncie takiego fajnego skina. 55. passa.
A my mamy na Edgarze 1000, więc nie będziemy nim grać.
Ja będę nie grał.
Na 1000?
Oczywiście, że tak, będę grał rankingowe. Płokień kozak, ale jak lubię takie rzeczy. Typowo taki ten jak z Ironmana.
A mamy dwa takie do Edgara.
Mamy dodatkowe dwa, tylko serduszko nie wpadnie, ale one są. Złodziej kozak.
To te po 50 kosztują.
Są te tańsze.
No to są dodatki do tego kolorów.
No ale to na razie nie będziemy kupować, mamy być mecha, mech w scenie.
Dobra, a Rico?
A Rico to jest ta kura, która kiedyś była w tych klubowych.
700 mamy na Rico.
I kurczak. Mamy tego takiego świątecznego. Rico? Nie, nie mamy, z tą głową dużą.
To jest fajne.
Aha.
Albo ten.
Monarcha, błyskotek.
A to jest, to widać, że jesteśmy OG trochę.
Tak jest, dobra, odpalamy karnet. I odpalamy tylko te dropy. Nie, tam błyskotki, to nie chodzi o błyskotki, nie chcę błyskotek. Odpalaj tylko dropy.
Dropy. Serio?
Bo szukamy teraz hiperdoładowań kolejnych.
Których nic nie będzie.
Pesymista oczywiście.
Znaczy pesymista.
Czyli jesteś negatywnie nastawiony do tego, że będzie.
No jak...
Dobra, mityk, epic. I mamy kolejnego skina. Pięknie, ciąglowy, dżiny i piaski czasu. Mamy chyba ze 3 skiny, 4 skiny dostaliśmy. Odpalaj. Nie próbuj trzech.
Kurde, <laughs> nie trafiłem.
Dobra, mityk. Blinki się nie opłacają.
Dobra, to wszyscy możemy wiedzieć, że przeskipować trzeba to.
Dobra, bo to trzeba szybko, ale nie za szybko. Bo jak mi się zaświeci żółty, to chciałbym przy żółtym trochę pozostać.
No to same. Dlatego właśnie tak otwieram.
Już mamy połówkę za nami. Jutro będzie J. Jong testowany. A w niedzielę będzie odcinek J. Jonga.
Znaczy nie w niedzielę.
Oraz Sushi będzie event.
Poniedziałek.
A nie w niedzielę.
Co niedzielę?
No w niedzielę nie będzie odcinka.
Ale my będziemy testować. Na odcinku będziemy tworzyć odcinek.
Tak, będziemy tworzyć.
Gold, gold. Goldzika jak najwięcej.
Sami wiecie, że tu nic nie ma z tego karnetu. Ani jedna legenda.
Kolejny. Super. A niedługo za miesiąc za 5,5 tysiąca kredytów nowa ultra legendarna postać. O, mityk. Skin? Nie. Dawaj. Dwa legendy teraz będą.
Dwie legendy, nie dwa legendy.
Dwie legendy. Bartek poprawia, bardzo dobrze, że poprawia. Nie róbcie błędów. Jedziemy.
Ale primo, ten walentynkowy.
Jaki? Je, El Corazon. Je, walentynkowy. El Primo.
Ta, dwa legendy.
Ty odpaliłeś teraz legendę, pajacu. Po co to zrobiłeś? A ty jesteś... Dobra, odpalaj te 20.
A nie to te to Biblię odbieraliśmy, pamiętasz?
No ty jesteś niedobry.
No
O, ty zrobiłeś to.
sam kazałeś mi odebrać.
A, dobra, odpalaj. Dawaj 20 jedziemy. I z tego będzie? Czy z tego będzie? Gold. No dawaj, dawaj, dawaj. I patrz, ile star dropów. I żadnej legendy z tego, tylko mityk, mityk czy coś tam. Więc tak naprawdę to jak mega świnia. Który nikt nie chce grać i się nie dziwię, że nie chce grać mega świnie, bo tam nic nie wypada z tej mega świni. O! Bida jak nie wiem. Lumi. Super. I ostatnie kicha. Dobra. Mytyk.
O!
O, i na koniec wdrążona i gwiazdorski posiłek. No i spoko. I nie, to piąty, szósty skin już.
Ta.
Ale skinów żeśmy nałoili. I nie powiedzieliśmy czego, Bartek, najważniejszego. Co mamy aktualnie, co wbiliśmy?
65 tysięcy?
65 tysięcy pucharków.
Lecimy po 70 tysięcy.
I co? Otwieramy tego mityka chyba z 65. Dawaj. 100 blinków. A to na jutro.
Nie, to nie na jutro. Mamy tyle tego.
Nie, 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 ty już nic nie ruszaj.
No zobacz.
Ty już nic nie ruszaj. Nie, nie, nie.
200, 400, 600,
Ruszyłeś mnie ostatnio, był... Nie, nie, nie. Nic ty nie licz, nie umiesz liczyć.
700, 1000, 200, nie, 2200,
Dobra, jutro wpadnie, to będę sobie klikał. I tu nie...
600, 800, 3000, no.
No, ze 3000. Dobra. No.
Mega świnia zrobiona. Jutro sushi, Bitwa Królestwo, J-Jong i te sprawy. I proszę Państwa, i będzie kozacki sezon, który będziemy ulepszenia dodawać i będziemy chyba pilali koks ilość pucharków. A zaraz będzie koniec naszego pro karnetu. Jeszcze tylko chyba kilka sztuk, to więc będziemy, grane będą rankingowe. A my co? Czekamy na nowy sezon, pewnie już jest, kiedy widzicie ten odcinek, więc zostawcie łapkę w górę, subik
Subika, bo lecimy po 10 000 subów.
i do zobaczenia.
W kolejnym odcinku.
Hej.
Hej.